Dobry wieczór, Beata Kosmetyczne pięćdziesiąt pięć. Opowiem o dzisiejszej pielęgnacji wieczornej i demakijażu. Płyn do demakijażu oczu, nasz dwufazowy, beztłuszczowy, który pięknie zmywa makijaż. Dotykamy tylko płateczkami oka, pocieramy tak właściwie przytupując sobie w rzęsy i środ-, do środeczka ściągamy wacikiem. Później użyłam naszego mydełka. Jest to seria Time Wise Repair, najbardziej zaawansowana tak, y, przeciwstarzeniowo, y, najbardziej y, liftingująca y, seria Time Wise Repair. Pianeczka, piękna, delikatna, aksamitna, którą zmyłam, później zmyłam tą piankę wodą, yy, masując sobie delikatnie twarz. Następnie użyłam kremu pod oczy, yy, z taką chłodzącą kuleczką, tu na szczytach kości, yy, jarzmowych i pod łukiem brwiowym, nie wprowadzając bardzo blisko oka, żeby nie wleciało do oka i nie powodowało podrażnień. Yy, Później nałożyłam sobie serum, również z serii Time Wise Repair, najbardziej też liftingujące z naszych dostępnych serum. I, yy, na koniec nałożyłam sobie, yy, na twarz, yy, krem nocny, yy, też z serii Time Wise Repair, który zawiera kapsułkowany retinol. Kapsułkowany retinol jest bezpieczny, jeśli boimy się nawet używać go latem, czy w okresie, kiedy jest trochę więcej słońca, to ten krem możemy. Nie możemy retinolu takiego czysto półprocentowego. Tutaj, y, on jest zamknięty w kapsułkach, które powolutku uwalniają się, mm, dając skórze to, co trzeba, odmładzając ją i odżywiając. I chciałam jeszcze dodać, że powinnyśmy pamiętać o tym, że pielęgnacja nocna, kremy nocne powinny być na skórze dwanaście godzin. Wtedy dają całą swoją moc skórze, oddają wszystko, co jest potrzebne, bo jeśli śpimy siedem godzin, to, no to zmywamy działanie tego kremu, bo za krótko działa, a skóra w nocy odpoczywa, regeneruje się i potrzebuje tych kremów. Naszych, najlepiej naszych. Krem na rączki, yy, nasz bezzapachowy wzięłam sobie dzisiaj, wspaniały, utrzymujący się nawet do czterech myć, krem tak zwany dla, mm, dla wszystkich, ale też dla ludzi pracujących w papierach najbardziej, i kreda, i szkoła, bo to wysusza dłonie, a on jest mm, najlepszy, najlepszy, jak wszystko Mary Kay. Także tak wygląda moja buzia bez makijażu, po pielęgnacji i mówię dobranoc. Do zobaczenia na makijażu.